Cześć wszystkim, z tej strony Plaga. Zaczynamy kolejny odcinek serii Scrap Mechanic, testowanie maszyn z workshopu i ze mną jest diabeł.
Jestem sam.
Cześć.
Ci zaraz kopnę!
Co robimy?
Chodź tutaj!
Nie wiem.
O.
No, będziemy testowali maszyny.
Eh, walka!
Zaczniemy
Hehe.
Ci dam, tylko diabeł jest.
od mojej, bo mam bardzo ładną.
Ci trzepnę. Chodź.
Ja mam ładniejszą.
Ja też mam lepsze.
Patrzcie. Proszę nie kasować mi podnośnika, bo wam te gęby wam opadną.
<laughs>
No ej, bo nie mogę nic zrobić.
<laughs> Jak nie?
Pa!
What the fuck is that?
Na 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 na.
Statek, statkujący statek parujący?
Sta <laughs> statkujący statek.
Normalnie to wiesz, to pływa, lata, śmiga.
Stary.
Idę, idę do sterowni. Zaraz będziemy latać, chłopaki. Gdzie się steruje?
Co to jest?
Tutaj chyba. Pyk!
Jak ty tam wszedłeś?
Wow! Wow! Po podnośniku. Ej, lecimy?
Czekaj.
Czekaj.
W górę, diabeł! Ej, patrz jak, jak to w ogóle śmiga nad ziemią, nie?
Czekaj, może kibel dam.
Cia!
Dobra, zróbcie se kible i płyniemy, nie?
Mhm.
I to ma pokład w ogóle, pod pokładem można sobie śmigać. Pa!
Czekajcie, czekajcie, czekaj, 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 kibel, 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 kibel.
Kibel, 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 czekaj, czekaj, czekaj.
Stawiaj kibel! Nie mogę go zatrzymać.
Wow.
Wow, o, hello.
Patrz, co się dzieje, jakie to jest super opcja.
Wow, ale czemu mam dwa F P S-y?
dwa F P S masz?
No, przez chwilę było przez dwa. Coś przywaliłeś?
Wow, jak to fajnie sobie pływa.
A, podnośnik ktoś tam zostawił.
A, na pewno nie ty, Paweł.
Nie, nie, ja miałem obok plagi, to nie były nasze.
A.
Bo plaga omijał nasze. A tam był na dole taki malutki. Haha, haha.
Patrz, jak ładnie.
Że się na swoim podnosiłem, także i go
Tak?
Ale zobacz, jak to płynie
usunąłem.
O, to nie wiem.
równiutko.
To dziwne.
<clears throat> No.
No nie?
Pływa śmiga lata.
Ale zobacz, tam ma, tam ma amortyzatory.
Co jest pod podkładem?
Mega opcja. Idziemy pod pokład, zatrzymuję maszynę.
On ma... Ale on ma amorki, zobacz, tam są na dole.
Czekajcie. Dobra, ląduję.
Na tych silniczkach.
Amoromio.
O kurwa.
<laughs>
Trochę nie pykło.
Przepraszam, nie chciałem przeklnąć, ale trochę mi się łódź wywróciła. Dobra.
Podejrzewam, że ten, kapitan Titanica powiedział to samo.
Myślisz, że tak było?
Powiedział, o kurwa, przepraszam, nie chciałem przekląć?
Myślę, że tak, myślę... <laughs> Nie, nie, płynęli, płynęli, wiesz, tam była góra lodowa i nagle łubu dubu i on, o kurcze, przepraszam, nie chciałem przeklnąć.
Tam ludzie robili ból, ból, bóla. Przepraszam. Wow, ale będę miał miniaturę. To, to już idzie na miniaturę.
O kuna, przepraszam.
Też może bliżej, proszę. O kurna, nie chciałem.
Nie wiem, wiesz co, dzisiaj jest, są dwie epickie budowle, moją też się zesrasz.
Nie zesram się wcale. Nie sram na odcinkach, proszę tego nie sugerować nawet.
Pewnie kibel znalazł, pewnie kibel, kibel znalazł pewnie, wiesz?
Wow, ale on odpływa, nie?
Jak ty tam weszliście ten pod pokład?
Dobra, wchodzimy do środka, tylko ja postawię schody, bo mam schody, wiecie?
Ale jak?
O,
<clears throat> A
Patrzcie,
schody z...
jest tu gdzieś wejście?
zbudowałem.
Gdzie jest wejście?
Tararara. No jest tam wejście.
Na górze?
A.
O Jezus!
O kurde, to nie był dobry pomysł z tymi schodami.
Oj, oj, oj.
Te schody są za, za ciężkie.
Paweł, zabierz te schody, to był zły pomysł.
Tak się wchodzi pod po... O nie, tak się nie wchodzi pod pokład.
Tam jest jakieś wejście.
Jejciu,
Dobra.
Nie,
zrzuciłeś mnie.
Tu jest guzik przecież wejściowy.
nie, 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 nie. O! A ja wskoczyłem, ja wskoczyłem przez dziurkę taką, która była i...
Tak, podpokładowy. Pa, a tu się odsunęło, patrz. <gasps> Jakie schody się zrobiły.
Boże, jakie F P S-y.
Wow.
Cześć.
Wow, jak tu jest ładnie.
Uwaga.
To jest
No ale jest ładnie.
Uwaga.
jachcisko. Proszę się przesunąć.
Uwaga, bo gruba wchodzi.
Kibel.
No są łóżka.
O, i tu jest sterownia. Można siąść sobie.
Co to jest?
O, o. Okej.
Jakie ładne łoże.
O, szafka jest.
Nie, nie polecam siadać w krzesła, bo wywala z statku, jak się wychodzi.
O, jest kibel. Nie, co to jest? Ej, loża, tu można spać.
O Boże, daj mi loże.
O Boże, loże.
Ale ciasna jest. Ja mam tutaj... To jest słaby apartament.
Daj mi loże w oborze.
To jest bardzo ciasny i słaby apartament, chciałem powiedzieć.
Bardzo ciasno rzeczywiście. Ale dużo jest guziczków.
Latający statek.
Co te guziczki robią?
Słaby apartament. Paweł dwa tysiące szesnaście.
Aha, aha.
Otwórz, typie.
O, do góry jest drabina, patrz. Tędy.
Gdzie?
Okno do góry.
O, światełko.
A te twoje schody reagują. Ra reagują.
Czemu mnie posuwasz? Nie przesuwaj mnie.
Przechodzę sobie po prostu.
Czemu nie mogę twoich schodów usunąć? A bo one są na twoim
Bo są na podnośniczku.
Bo są na podnośniku.
podnośniku.
Żeby nie lagowały. One nie lagują dzięki temu.
A, tu co jest? A, kibelek, tak?
Czekajcie.
O, kibelek jest, fajnie.
A jak postawię cały ten, ten pierdzielnik na podnośniku?
O, ej, fajnie, nawet nie widać.
Tak, też będzie lepiej. Dużo.
Coś ty mnie zamknął tam?
O, pięćdziesiąt razy lepiej jest, stary.
Dużo lepiej jest.
Ja w kibelku...
No, to weź go opuść teraz trochę.
Ja tam w kibelku jestem.
Przestaw schody.
O. Oj, ale jak się wychodzi z kibelka, to jest nieciekawie.
Patrz, ale jesteśmy M L G Pro. Nie no, obejrzeć go w środku można sobie na luzie. Bardzo ładny.
Ej,
Bardzo
Jak jest na podnośniku,
panowie.
fajny statek.
to jest dziesięć razy lepiej.
Co się stało?
Panowie.
No już cię uchylam.
To.
A wiecie, co mi <clears throat> powiedzieli trika? Patrz, zrzucę go z podnośnika i pokażę wam trika.
To.
No.
Moment, moment, poczekajcie.
Ojejciu. No.
Poczekajcie. To
Dziękuję.
Zdarzyło się.
nie, to. To musisz go podbić do góry troszeczkę.
Ech. Dobra. Ech.
Go spróbuję podnieść.
Ciasno jest.
Okej, podnosi się.
Wow, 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 co ty robisz?
No, trochę przycina.
Czekajcie.
O, fuck, blend.
Spokojnie.
Zaskakuje z łodzi.
Pa, pa, p, p, Piotrek!
Patrzcie.
Pierdyknie się!
Wyko, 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 wywołuje się.
Niech się wykolorowuje, spoko. Patrz na to, patrz, to jest
O.
Wykolorowuje się.
trik. To jest e, super F P S-y i można korzystać ze wszystkiego. O.
A! A!
Jakie super F
Suszę...
Patrz.
P S-y.
Patrz.
Suszę włosy.
Zero ścinek i możesz korzystać z każdego guzika.
Jak to zrobiłeś?
Przyspawałem do podłogi. Mój widz mi tak polecił.
O cholera.
Mówi, przyspawaj do
No, w sumie fajna sprawa.
Hej!
podłogi, jak ci się zacina. Możesz korzystać z guzików i, i ten, i F P S-y są spoko.
O cholera.
Nie no, bardzo ładnie. To serdecznie dziękujemy.
No, tylko że latać to już nie polecimy, nie? Hm.
Serdecznie dziękujemy ci, drogi widzu. Nie wiem jak miał na...
No to ziomku. No i teraz można chodzić, klikać guziczki i wszystko działa.
Dobry ziomku, tak. No.
O cholera.
I normalnie działa, bardzo fajnie działa.
Fajnie, nie? A co to za kawałek tutaj jest? Ja nie wiem, co to jest.
Ło! Co mi tak wysprzęgliło?
Jaki kawałek?
Nie wiem.
E, możemy go stuningować? Czekaj.
Oczywiście.
Czekaj, co by... O, widzę, że załapałeś. Czekaj, uwaga. <laughs> Coś ci wypadło.
Eee.
O!
Przepraszam.
Maszt się sypnął, nie mamy żagla.
Wow!
Włącz
Czekaj.
Żegnaj, żaglu!
silnik. Żegnaj żaglu. Dobra.
Uwa- Młotem!
E, co? Usuwamy go, tak? Nie ma problemu.
Czekaj, jeszcze biję młotem. O, o Jezus!
No mamy dwóch żag...
Eee.
Oj, oj, oj.
Oj, oj, oj.
Lagów.
Dobra,
Popełniłem błąd.
Dobra.
usuwam. Bardzo ładnie.
Patrz, patrz, patrz! Żagiel wariuje!
O nie, ile, ile bałaganu. Teraz to zbieraj, Paweł.
Oj, oj, oj.
Paweł, teraz to zbieraj.
Ty to ucinałeś, nie ja.
Zbieraj ten syf. Nieprawda, ja uciąłem tylko jeden.
Jak to, jak ty?
Ty uciąłeś trzynaście.
Nieprawda!
Ja usunę tą
O,
No
belkę. O Jezus.
przepraszam, zdechałem.
plaga!
Coś ci wypadło, Piotrek.
No, dużo.
Piotr, Piotrek, coś ci wypadło.
Dobrze, kto teraz buduje?
Ja.
E, diabeł myślę, nie?
Bo gramy we dwójkę przecież tylko.
Uuu, chodzę po... O.
Chciałeś coś epickiego?
Dawaj.
Gramy we dwójkę? Możesz ty.
No, zapomniałem, no.
Look at this man.
O, a masz. <laughs> Patrz.
Kazował ci podnośnik, gnojek. Paweł, proszę bez takich, bo przedłużasz nam tutaj tę robotę.
Ło, ło, przepraszam! Nie, zostaw mnie! Nie bij, nie bij.
Paweł, żeby ci żona dziecko
Tak?
Wow, co to jest? A, to jest to, to ja już to widział.
sąsiada urodziła. This man.
Okej.
A, to jest to, co lepiej przyspawać do podłogi, tak?
No taki
Tak, lepiej. To weź przyspawać go, to daj, ja go przyspawam, co?
Tak, czekaj, no, no, no. Tak, poczekaj.
Weź przyspawać do podłogi, może będzie bezpieczniej.
A i tak to nie laguje jakoś strasznie, ale lepiej przyspawać.
Ale nie będzie można guzików. A, nie
Przyspawaj,
O,
laguje?
przyspawaj, przyspawaj, przyspawaj.
ej, nie laguje.
Tak? To weź go podnieś jeszcze na podnośnik.
Spawaj.
O, ale czemu tak daleko? Dobrze.
W ogóle ja to sam chodzę na przykład, nie wiem, co się stało. O, już przestałem.
O, kliknąłeś guzik se. Dobra, zrzuć go z podnośnika.
No.
Mhm.
Okej, momencik, już go spawam. Już go przespawuję, tylko muszę się dostać do tego bolca.
Oj, teraz troszeczkę laguje.
Troszeczkę tylko, nie, nie przejmuj się.
O.
Pyk, już.
O.
O, gitara.
Dobra.
Gotowe.
Tylko teraz trzeba...
Wow.
Trzeba sobie schodki zrobić. O.
Kurde.
No nie, zmieniam zrobić to samo.
Wiedziałem, że to zrobi.
Ło, tu są zaczepy do wagonków innych.
Chciał mi usunąć, bardzo nieładnie.
Ale tu wagonki podpiąć.
Ej, ale tu ładnie jest.
No, bardzo ładnie.
Co tu się dzieje? Dobra, będziemy patrzeć teraz, co się dzieje.
Dobra. No, odpalaj coś.
To się... O, dzień dobry. Gdzie tu się wsiaduje?
O, patrz jak to jeździ!
Ło, bo rzeczywiście jeździ.
Na razie to mi pokazuje od środka i tak ciszkiem jest.
Mnie też od środka wszystko widzę tak.
No, znaczy nie, trzeba kamerę przesunąć, to wtedy widać całość.
Ja, ja to idę.
Ja mam na maksa.
Nie no, super epicka jest ta ciuchcia.
Nie, ale widziałem, że koła się kręciły przez chwilę, tylko tam trzeba chyba troszkę pocisnąć dłużej.
Jest bardzo dużo przycisków.
Ale wiecie, co ja wam mogę dorobić? Mogę wam dorobić możliwość jeżdżenia. Co, co wy na to?
Jeżdżenie pociągiem?
Tak.
To jest akordeon!
Nudne.
Ej, diabeuu.
A jak ładnie to świeci w środku, jak to klikasz.
Poczekaj, nie kręć jeszcze kołami. Nie, nie, zatrzymaj, zatrzymaj, zatrzymaj. Zatrzymaj, zatrzymaj, zatrzymaj.
Nie wiem czym.
Zatrzymaj. Stój.
<clears throat> Nie wiem czym.
Dobra. Przód, tył pewnie, nie?
No.
No, no nie rusz, no.
Nie. Już
Nie rusz.
Dobra.
ruszyłem wszystko.
Dobra. Ja po ten, po, podobudowuję, że będziemy jeździć tym normalnie, bez, bez torów.
Sure? To co ty tam
Jako, jako tako.
Hmm.
dobudowywujesz?
Mam, mam nadzieję, że się uda.
Hmm.
A, to trochę będzie tak pokracznie jeździło, ale powinno jeździć.
Byle żeby do przodu, nie?
No. Ja mu te, do, do kół mu dorabiam.
Jak to pociąg.
Klocki? <clears throat>
Weź zakręć kołem delikatnie, tak delikatnie. Bo z tej strony się słabo ustawiły. Chociaż nie, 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 nie kręć. Będzie dobrze.
No, nie kręć.
Jednak nie.
O.
Ciekawe, czy to wystarczy w ogóle.
Co to za, co to za wacok tu jest? Co to było?
Dobra, wsiadamy i jedziemy, co? To ja go odpinam.
Dobra.
To nie idź sam.
Ło, Jezus ma.
Czekaj na nas.
Oj, trochę laguje.
<laughs> Siedzę, jedziemy? Go, diabeł.
E,
No, do przodu. Kręć maszyna.
no tak jakby chciał, ale to jest właśnie na przyciski zrobione i e,
No. <laughs> Trzeba coś.
No, raz ci się udało, no.
Wciśnij wszystko.
teraz niekoniecznie chcą działać te przyciski, jak dobudowałeś, wiesz?
Dorzuć do pieca.
A do przodu się nie da kliknąć?
No nie.
Hmm.
Eee, eee.
Widzisz, blokują.
Bardzo nieciekawe.
Ale to gdzie się zablokowało? A nic się nie ten. Nie stoi na przeszkodzie.
Ej, ten pojazd jest drewniany. Może dajmy rakiety z tyłu po prostu i przycisk.
Poczekaj, coś się tutaj nie zgadza. I czemu się nie kręcą koła?
Nie, prze-, przez chwilę się kręciło coś, ale...
No właśnie, coś się kręciło, a później przestało.
O, teraz. Dobrze, dobrze, trzymaj.
No spróbuj.
Teraz.
O, widzisz?
O, kręcą i zostaw.
No sama nie wie, co robi.
No i jest.
O!
O, jedzie.
No, widzisz? No.
Skakuję do... A ja nie mogę skoczyć, halo!
<laughs>
O, jestem. O
Daj radę?
Pędzący pociąg.
kurde, pa! Idziemy pociągiem! A nawet nie trzeba było tego robić, bo on ma, patrz, to ma. Takie ma kręcące się wielkie koła tam. W sumie.
No.
To bez tych moich takich pierdół też by się dało radę.
Może nie napędzają tak jak opony prawdziwe, ale w sumie nie jest źle.
Ale jedzie skubaniec, pa!
Ale zobacz.
Skręcaj! Skręcaj, diabeł!
To nie jest takie proste.
E...
Ale w ogóle, Plaga, czy zważyłeś z tyłu, tam jest taki, taki fajny motyw, że możesz podpiąć sobie wagoniki.
Wiem. Okradnę pociąg. Kradnę pociąg.
O, i kradłeś to mi F P S-y, wszystkie.
Jestem tu, patrzcie gdzie. Łohoho, ciuch, ciuch, motherfucker.
<laughs> Co?
Ciuch, ciuch. To jest napad, nobody move.
Nie, plaga, plaga sabotażysta będzie coś odcinał za chwilę.
Pip, pip.
Nieprawda. Ja nie, nie odcinam nigdy niczego od pojazdu.
Nie, wcale.
Nie, nigdy.
Pomyślmy, jak autobus się przepołowi na pół, albo, albo na przykład rekin. Hmm.
Rekin sam się zepsuł.
Sam się zepsuł.
Był wybrakowany.
Proszę spadać, bo ci gram. Patrz, patrz, patrz.
Ło, ile tu jest silników w środku. Weź odpal machinę. O stary, talary.
O.
A jego trzeba rozpędzić, znaczy podnieść na chwilę, tak? Nie? Coś się ruszyło?
Dobra, jedź, jedź.
No.
Nie, o Jezus Maria, koła się obijają od siebie.
Tu w środku to jest masakra jakaś, nie?
Mówisz?
Tak
Boże, co się
Dobrze.
mielo.
dzieje? Teleportuje mi się nagle.
Mielo tutaj te silniki.
Ja to się nie ruszam na przykład, już mam zero F P S-ów, nie?
No co ty?
Aha, to skasujmy to dziadostwo.
Skasować?
Weź te, bo ja nie widzę nic, no.
No. Eee.
O, nice, kok.
Proszę bardzo.
Bardzo fajna maszyna, no ale co tu przerabiać? Mogliśmy ewentualnie dodać kupę silników z tyłu i to rozpędzić. W sumie byłoby fajnie.
Tak jest. Z pewnością.
Nie. Ale może innym razem.
To może... To teraz osoba losowa, której nie ma, postawi...
No.
Której tutaj w ogóle nie ma, ona postawi.
Teraz jakaś maszyna od widzów. Paveł, proszę.
Nie, nie, od widzów nie.
O, helikopter.
Kurde.
<laughs> My...
Gdzie tu są miejsca dla pasażerów, Paveł?
Um.
Ten jest mój.
Ej, no poczekaj.
To jest mój... <laughs> Patrz, patrz.
No wszyscy polecimy, halo. O ty gnido.
Trzymaj, plaga.
Dawaj jeszcze jeden.
Ej, fajnie lata w sumie.
Wow.
Tak?
Ale kręci się strasznie.
No, zobaczmy.
Trochę skręca, skręca cały czas troszeczkę.
Rozbiłem się! Krą- Skręca wszędzie troszeczkę.
<laughs> Troszkę wszędzie skręca.
Troszeczkę. Yy, troszeczkę nie trzyma pionu w ogóle.
Ej, ale spoko jest, nie jest, nie jest najgorzej. Nie, nie, wciśnij sobie jedynkę.
No mam jedynkę. Wiem, ale chodzi mi o to, że on, zresztą zauważysz sam później, <laughs> co się dzieje z nim, jak będziesz leciał,
Tak?
On się cały kręci, no.
no.
O.
On się cały kręci w lewo i później już w ogóle nie trzyma kątu.
Nie no, lewo i prawo możesz klikać, to ten będziesz zmieniał pozycję.
No wiem, ale za, później zauważysz, że będziesz leciał bokiem na przykład. Ja teraz bokiem lecę obecnie.
Aha, no ja lecę cały czas w górę.
O.
No ale spoko opcja.
Aha.
Znaczy jedna rzecz.
Musisz kontrolować prawej, jak prawym przyciskiem troszeczkę.
Znaczy jedna rzecz mnie boli, wiesz, że moja głowa wystaje poza ten, poza dach i obrywam śmigłem.
I śmigli cię w głowę.
Tak.
Oczywiście może boleć.
Ciężko się lata jak cholera też.
Jezus Maria, chyba doleciałem do krańca.
Ale jak helikopterem, no. Helikopterem też zawsze się średnio lata prosto.
Oj.
No, no, no. Mój, mój lata bardzo dobrze na przykład.
Oj.
O, do tyłu można też kręcić.
Chyba znalazłem ścianę.
Można na przykład jebnąć o ziemię.
O kurczę. To
To jest
Też znalazłem ścianę.
nie miało tak wyglądać.
jeden feature. Weźcie się połóżcie na dachu i się zakręćcie. Też się da.
No właśnie mu się kręci na ścianie tego świata.
Świata.
Słuchajcie, rozpędzę się.
Dobra.
Karuzela!
Karuzela śmiechu, hechu, hechu.
Puść go. Puść tą ścianę.
Ja tu muszę odpalić troszeczkę silniki mocniejsze, bo one są zdecydowanie za słabe. Te tutaj tylnie.
O, w ziemię lecę. O, w dół lecę.
Teraz o.
Pięknie.
Okej.
To jest better, please? On.
O, ale lądowanie jest boskie.
Juuu.
Naprawdę.
Okay.
Lądowanie boskie?
Boskie lądowanie.
Boskie.
Rzeczywiście. Dobra, jadę do was, znajdę.
O, i teraz jak na maksa dałeś silniki te z tyłu, to to ma sens.
Beznadziejnie to.
Idę was znaleźć, bo widzę, że nic z tego. Dawaj, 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 dawaj.
Troszeczkę zaczyna się lepiej nim latać.
Chłopaki, gdzie jesteście? Biegam was, szukam.
Piotrek! Na pustyni jestem!
Halo?
Taki...
Ej, jakby co, to ja też na pustyni jestem, wiesz?
Dobra, o widzę kogoś. Halo, zatrzymuj się.
Gdzie jesteś?
Tu biegnę za tobą. Oj, się ruszasz się. Ruszasz. Na ziemi ktoś
Teraz ja? Te,
Oj.
jest.
a, to ja.
Ten ktoś na ziemi.
Na ziemi ja lecę.
A, tu naziemnego widzę.
Na ziemnego widzisz?
Hello.
Ziemniaku!
Na...
Ziemniaku, cebulaku, biegnę.
Ziemniaka widzisz, dobrze, czekaj, ja spróbuję...
Dobra.
O kurde. Ja spróbuję kontrolować tę maszynę, Jezus Maria, nie da się
Dobra, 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 dobra.
Teraz leci w górę, patrz, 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 patrz,
znowu... Ściana świata.
O, leci w górę. Okay.
It's me, Mario? Ja się tak trzymam.
Mario, pa, biegnę, widzisz mnie? Patrz, jak zasuwam do ciebie.
Oj, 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 oj.
Kim ty jesteś?
Hop, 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 hop. To są moje mechaniczne nogi. Hop, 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 hop.
Padam stąd!
O rany.
Zadepczę cię. Gdzie jest Paveł? Musimy Pawła znaleźć.
Ej, spoko opcja.
Paveł, szukaj nas.
Paweł!
My się już spotkaliśmy. Cię tu nie ma.
O, dobrze, prosto, prosto musicie.
Widzisz mnie
A nas jest dwóch, ty do
Tam,
latającego jakiegoś, czy co?
nas chodź.
po drugiej stronie jesteście.
Ja tu jest wszystko identyczne, Paveł, to ciężko jest powiedzieć po drugiej stronie.
Ściany.
Paveł to nam nic nie mówi, chodź do nas.
No ale ja jestem na ziemi. O kurcze.
No to weź jakiś pojazd i podjedź. I testujemy na następne cacuszko.
Ojeju.
Bo to się okazało być, no...
Takie,
No.
Co, co ty mówisz?
takie jakie się okazało.
Nieprawda.
Ju, patrz, jestem baletnicą. Uhu, widzisz? O, pływanie synchroniczne.
Ładnie, pięknie.
O, jachu.
Czekaj, próbuję opanować ten pojazd jeszcze. Jezus.
Opanowuje helikopter.
Zobacz, Paweł.
Ja już ja próbuję dolecieć tam do was.
Terrorysta opanował helikopter. No, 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 no.
Troszkę tyłem lecę.
Próbuję to dobre słowo. <laughs> Ło, ale napierdzielasz. Tu, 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 tu.
Oho, już tam was widzę chyba, widzę, widzę.
Amunicja mi się skończyła, czekaj, trzeba się podładować teraz, patrz.
Ja cię nie widzę, Paweł.
No i teraz znowu.
Okej. A.
Dobry jesteś wariat, nie?
Walcz.
Już nie ma amunicji? Trzeba czekać?
Da. O, ładuje się, rzeczywiście. To jest jakaś nowa rzecz?
Czekaj. Gdzieś tu powinniście być teoretycznie.
Nie, stara.
Ale fajnie gra, nie? O, patrz, gdzie jestem. Da, odpala.
Ej, co jest? Czekaj. Hmm.
Pawełek, bo tu nie ma tu cię wcale, no chodź
Paweł!
Ej, nie widzę was.
tu. Mówiłeś dopiero, że nas widziałeś.
Ogarnij dupę.
No widziałem jakieś tam jakieś... Chyba, że, chyba, że ktoś zostawił pojazd, który...
Weź sobie normalny pojazd jakiś, śmigaj.
Oh my god, czekaj.
Helikopterem to tu prędko nie dotrzesz. No, helikopterem.
Mówisz? Dobrze.
No, tak myślę, Paweł, że to słaby helikopter.
No.
Wezmę to.
E, o, diabeł, patrz, co ci zrobię. Siedź sobie, siedź sobie, siedź.
No.
Patrz, siądź sobie na to, no. Fajnie, fajnie.
Okej.
Próbuj teraz strzelam.
O! Ma szans.
Ło, Paweł przyleciał.
Co to jest w ogóle?
I maszyna.
To jest kręcące się ten coś. Dobrze, testujemy dalej, tak?
O. Dobrze.
No, czekaj.
Pyk.
<clears throat> Nie ten guzik.
<laughs> Okej.
O, cyk. Dobra.
Diabeły. Łe, łe, łe.
Diab... Czyje to jest?
Łe, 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 łe.
A to jest stare.
Łe, łe.
A, stare, dobra, okej, dobrze.
O, zostało nam cztery minuty.
<clears throat> Dobrze, kto następny? Pla plaga, tak?
Jej. Jedna fajna maszyna, dawaj.
Dobra.
Diabeł, tak? A, dobra.
Co to jest?
Balon.
Co to jest?
Czy <gasps> to jest... Ło, to jest balon, ale nie zmieścimy się wszyscy, daj więcej.
Nie
Nie, możemy tak po bokach.
Balonu.
mogę! Moi ludzie mnie potrzebują.
O ty, gnido.
<laughs>
Ej, polecieliście beze mnie, wróćcie po mnie chociaż na kawałek.
Na partyzanta poleciałem, wiesz?
Też chcę lecieć partyzanta.
No proszę bardzo, zapraszam.
Ale nic leć niżej, bo ja nie mogę.
Nie.
Nie.
Też chcę lecieć. Wielka przygoda czeka,
O.
Nie, no w sumie nie loguję.
lecimy.
Chcecie takie?
Nie no, leć, dawaj.
Nie, nie, leć już, leć.
Migluj. Ale to powoli leci strasznie.
Radyjkę sobie włączyłem.
Radyjko?
Dobra, tylko gra.
Weź puść Radio Maryję, coś porządnego.
Ale patrz jak ładnie lata.
Na, na, na.
Lewo, prawo.
Chilaucik pełny.
O. A to zmienia...
Zajebiste.
A, to zmieniasz nawet kierunki nawet, o.
Hehe, he, co ja odjebałem?
No po, po, popatrz. Oj, wyskoczyłem.
<laughs> Popatrz. Ej, co ty robisz? Co ty diabeł jest? Co to jest?
Halo! Ło, dół się otworzył.
Mm, ty, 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 ty. Tańczę se.
To jest... A, do wyjścia. Dobra, spoko.
U. Siema. Co tam?
Cześć, dobry.
<laughs> Fajne.
Jaki ciężar to jest w stanie unieść?
No.
Jakby ci przyspało coś na dole na przykład. Co ty na to?
Jakby się dało zrobić coś takiego, żeby łapać takimi szczypcami na przykład jakieś inne przedmioty.
No możemy spróbować takie coś zrobić. To się da zrobić, tylko że nie mamy już czasu.
Nie zdążymy tutaj, no.
No.
No, to już nie zdążymy. Może być ciężko. I patrz, on teraz wyskoczy, nie?
Żeby kiedyś zrobić.
Czujesz to? On teraz poleci do góry i wyskoczy.
O.
Tak się wychyli się do tyłu i pyk. Nie ma go, nie?
O.
Potem taki chillout troszeczkę
Taki
No, taki ludzik.
sobie.
chillaucik będzie fajny, no, podejrzewam.
Aż, aż za bardzo. <laughs>
<laughs> Czekaj, ja muszę zobaczyć skupienie swojej postaci.
Ja lecę, ja, ja lecę, ja lecę w kosmos po prostu i...
No i to jest właśnie zakończenie odcinka takie chillaucikowe, takie, takie na luzie, patrzcie.
Tak, takie chilloutowe, takie...
Lecimy.
No.
To, to, to jest zakończenie odcinka?
Uhu.
Tak, tak.
No, to co zrobimy z nim? Robimy coś z nim?
Nara, frajerzy! P P P!
O ty.
E, halo?
<laughs>
Trzymajcie się! Siemano!
Halo?
Wow, to już to tyle?
Czy ktoś to
To jest
Cześć!
pilotuje?
zakończenie odcinka!
O, Lender. No to trzymajcie się, hejos.
<laughs> Siemano!
O, co ja się pojawiłem na balonie na górze.
Co ty pierdolisz?
Jestem na balonie. Byłem pod ziemią, miałem informację, że gram źle w grę i mnie pojawiło z powrotem, ale na balonie.
Jak na balonie jesteś?
A już włączyłem nagrywanie.
Plaga, rozmontuj go szybko, rozmontuj go częściowo. Odetnij mu coś, odetnij mu coś.
Rozmontowuję.
Bo mnie przyssało do kibla.
Montowuję. Już spada.
Mnie do kibla przyssało, nie, nie, nie daj rady.
Już spada.
Oj.
No
Chyba niezbyt.
spada, spada, bo nie mogę cię dogonić.
A, w sumie racja.
Mhm.
Uwaga, ląduję.
Uff. Nawet
Ah.
O!
tak delikatnie wylądował.